Szanowni Państwo, witamy. Witamy bardzo serdecznie na podsumowaniu kampanii wyborczej Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ponad tysiąc kandydatów, tysiące spotkań, dziesiątki tysięcy przejechanych kilometrów, setki tysięcy różnorodnego kontaktu z wyborcami, miliony interakcji z wyborcami. Szanowni Państwo, wicepremier, minister gospodarki, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Waldemar Pawlak.
Proszę Państwa, P S L to dobry wybór na trudne czasy. Dla nas człowiek jest najważniejszy, jego integralny rozwój, bezpieczeństwo w tym wymiarze społecznym, a więc dobra praca dla każdego, bezpieczeństwo w wymiarze żywnościowym, zdrowa polska żywność, w wymiarze środowiskowym, gospodarczym i powszechnym. To są te najważniejsze przesłania w czasie tej kampanii, które przekazywaliśmy naszym wyborcom. Mieliśmy okazję spotkać wielu fantastycznych ludzi, wielu fantastycznych kandydatów. Niektórzy są tu dziś z nami, ale chcę podziękować wszystkim za wielkie zaangażowanie w czasie tej kampanii. Chcę podziękować wszystkim naszym wyborcom, bo w czasie wyborów samorządowych było nas ponad dwa miliony. Będzie nas więcej. Zapraszam na wybory, zapraszam do aktywnego głosowania i przypominam słowa Witosa, który mówił na tą okoliczność bardzo wymowne przesłanie. Strzeżcie się fałszywych proroków i rzekomych cudotwórców. Głosujcie na tych, których znacie, na tych, na których się nie zawiedziecie. I to są y, przesłania aktualne po dziś dzień, bo w czasie tej kampanii też są różne sytuacje i czasami są pomysły i propozycje, gdzie zupełnie przypadkowi i czasami zagadkowi ludzie startują w wyborach. Kandydaci P S L to kandydaci, którzy są miejscowi, ci, którzy mieszkają, żyją, pracują w okręgach wyborczych. U nas nie ma kandydatów takich przywiezionych w teczce. Wszyscy są kandydatami miejscowymi. Dlatego kończymy tu w Płocku tą kampanię wyborczą i zaczynamy kadencję Sejmu tu z Płocka. To jest macierzysty dla mnie okręg, tu startuję, w tym okręgu też mieszkam i to, co najważniejsze, to tu P S L miało najlepszy wynik w czasie ostatnich wyborów samorządowych. To będzie ten dobry znak i dobre przesłanie na te wybory.
Szanowni Państwo, wicemarszałek Sejmu Ewa Kierzkowska.
Ja też chciałabym dołączyć się do tych podziękowań, które pan wicepremier Waldemar Pawlak kierował do tych, którzy się z nami spotykali, zwłaszcza w tych ostatnich pięciu dniach. W ostatnich pięciu dniach odbyliśmy pięć tysięcy spotkań w różnych miejscach kraju, w różnych miejscowościach kraju, z ludźmi wyjątkowymi, z ludźmi dla nas bardzo ważnymi, bo dla nas każdy człowiek jest najważniejszy. W różnych środowiskach odbywały się te spotkania z młodymi ludźmi, ze studentami, ale również z nauczycielami akademickimi, z przedsiębiorcami i z seniorami. Każde to spotkanie było niezwykle inspirujące. Chciałabym serdecznie podziękować za poświęcony czas na te rozmowy, które dały nam siłę i wiarę, że do końca tej kampanii trzeba spotykać się, trzeba rozmawiać, trzeba słuchać wyborców. A szczególnie nisko kłaniam się tym wszystkim paniom i tym wszystkim kobietom, dziewczynom, które dawały tyle życzliwości, tyle miłych słów i nadziei w to, że w tych wyborach kobiety będą głosować na P J. Szanowni Państwo, dla nas człowiek jest najważniejszy i dla nas człowiek będzie najważniejszy. Jeszcze raz powtórzę, że Polskie Stronnictwo Ludowe to gwarancja skuteczności, rozwoju i spokoju i elegancji w polityce. Polityka musi być uczciwa, powinna być dobra i musi być elegancka. I Polskie Stronnictwo Ludowe taką właśnie politykę będzie realizowało. Wszystkim pięknie dziękuję.
Dziękujemy pani marszałek za te ciepłe słowa. A o zabranie głosu poproszę ministra rolnictwa i rozwoju wsi Marka Sawickiego.
Szanowni Państwo, za nami cztery lata solidnej pracy, cztery lata siewu, pielęgnacji i dziewiątego października tak naprawdę polityczne żniwa. O plon jako Polskie Stronnictwo Ludowe jesteśmy spokojni. Wierzymy, że ta pielęgnacja i ten zasiew, nad którym pracowaliśmy cztery lata, zaowocuje. Za nami także oczywiście te sto szesnaście lat gwarancji, które niesiemy codzienną pracą razem z ludźmi, między ludźmi. To, co podkreślał Waldemar Pawlak, my jesteśmy kandydatami miejscowymi. W tej kampanii, jak w każdej innej, pojawiali się w obszarach wsi agroturyści, którzy przyjeżdżali tak naprawdę zjeść obiad, zrobić zamieszanie, nawet nie zostali na całą dniówkę agroturystyczną, a szkoda. Pewnie znów pojawią się przy kolejnych wyborach, więc w tej chwili dla rolników czas decyzji, ale myślę także czas spokojnej pracy na kolejne cztery lata. Mówię spokojnej pracy, bo wierzę, że pracy razem z Polskim Stronnictwem Ludowym. Dziękuję.
Dziękujemy panie ministrze. A teraz ten, który wyborczym sztabem kierował, minister Eugeniusz Grzeszczak.
Szanowni Państwo, również i ja chciałbym bardzo podziękować wszystkim tym, którzy pokłosie naszej pracy sztabowej wykorzystywali. Powiedziałbym tak, podziękować przede wszystkim chcę tym ludziom, którzy się z nami spotykali. Była mowa o pięciu tysiącach spotkań w ostatnim tygodniu. Na te spotkania przychodziło bardzo wielu ludzi. Przychodzili, aby słuchać nasz program, aby postulować kwestie, które chcieliby, żebyśmy my jako przyszli, przyszli reprezentanci reprezentowali w parlamencie. Podziękować samorządowcom. Jest to wielka rzesza samorządowców Polskie Stronnictwo Ludowe w wyborach niespełna rok temu, gdzie uzyskaliśmy poparcie ponad dwa miliony naszych kandydatów do sejmików, ma największą reprezentację w samorządach. Mamy najwięcej radnych, radnych wszystkich szczebli, wójtów, burmistrzów, starostów. To ci ludzie również angażują się i pracują, aby Polskie Stronnictwo Ludowe miało lepszą reprezentację w parlamencie. Angażowali się w sztaby wyborcze nasi sympatycy, to im również dziękujemy, ale praca w sztabie była stosunkowo łatwą pracą, bowiem dorobek czteroletniej kadencji wicepremiera Waldemara Pawlaka, ministra Marka Sawickiego, koleżanki minister nieobecnej tu Jolanty Fedak, koleżanki marszałek był na tyle skuteczny w wielu obszarach, że łatwo było prezentować ten dorobek, łatwo było mówić o dokonaniach, łatwo mówić było o programie. Jestem głęboko przekonany, że wynik dwucyfrowy, podobnie jak wynik w ubiegłorocznych wyborach samorządowych, jest dla nas osiągalny. Osiągniemy dobry, dobry wynik. Jesteśmy przekonani, że to poparcie w niedzielę będzie prawdziwym sondażem wyborczym. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, kampania wyborcza to ogrom pracy, ogrom wysiłku. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować materiał filmowy z tej kampanii wyborczej. Proszę bardzo.
Chcemy, by praca miała sens, by polityka miała treść, by przykład z Polski brał świat. Działamy po to tyle lat, dlatego ruszaj jak najprędzej. Trzeba uwierzyć, że ten kraj to raj. Już od dziś możemy więcej. Dla Polski wstanie nowy dzień. Pokonasz to, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest. Pokonasz to, to Polska jest. Wybierzmy P S L. Pokonasz to, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest. Pokonasz to, to Polska jest. Wybierzmy P S L.
Wtedy by człowiek godnie żył, szczęśliwy w swoim kraju był i żeby równe szanse miał, walczymy o to cały czas. A więc podajmy sobie ręce, trzeba uwierzyć, że ten kraj to raj, mówiąc po wspólnie w ręce. Dla Polski wstaje nowy dzień, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest, bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy P S L, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest, bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy P S L. Chcemy, by u nas rozwój był, by polski towar wartość miał i gospodarka nie szła w tył. Walczymy o to cały czas i tak budujmy naszą przyszłość. Trzeba uwierzyć, że ten kraj to raj. Szacunek, szczęście, zdrowie, bystrość. Dla Polski wstaje nowy dzień, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest, bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy P S L, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest, bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy P S L, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest, bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy P S L, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest, bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy P S L, bo to nasz dom.
A teraz lider warszawskiej listy, człowiek, który pokazał, że wiele przeszkód można w życiu pokonać, Władysław Kozakiewicz.
Witam Was wszystkich. <clears throat> Chciałbym się zwrócić do wyborców dużych miast. Jestem liderem Warszawy, ale zwracam się również do Łodzi, Gdańska, Krakowa. Chcę Wam powiedzieć, że jesteśmy mocnymi, pewnymi kandydatami. Oczywiście mogę powiedzieć tytanami. Na nas możecie polegać. I proszę Was w niedzielę idźcie do wyborów. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jeśli dziennikarze mają jakieś pytania, to bardzo prosimy.
Tak, tu, tu, tu.
O, o, proszę.
No, może mogę ja. Panie premierze Agnieszka Liczerz, Wydarzenia Polsat. Chciałam zapytać, z kim P S L jest skłonny wejść w koalicję po wyborach? Czy ufa pan sondażom, czy nie ufa pan sondażom? No i na razie tyle.
Szanowni Państwo, w polityce najważniejsza jest koalicja z wyborcami i ta koalicja i przed, i po wyborach, i tak rozumiemy naszą misję i nasze doświadczenie, bo dla nas człowiek jest najważniejszy z jego potrzebami i oczekiwaniami i w tym wymiarze głównie skupiamy się teraz na tej debacie z ludźmi, bo tu wyborcy zadecydują, w jakich granicach, w jakiej przestrzeni będą możliwe koalicje. Szanowni Państwo, prawdziwe wybory są w niedzielę. Te wszystkie inne informacje, sondaże to są informacje, które często bardzo mylą, bałamucą, czy sprawiają, że ludzie przez pomyłkę takim stadnym trochę pędem marnują swoje głosy. Zachęcam do tego, abyście wybierali tak jak przy zwyczajnych zakupach. Jeżeli kupujemy ubranie, buty, samochód, to sprawdzamy, jaka jest gwarancja, jaka jest pewność, jaka jest przyszłość tego produktu. W polityce jest tak samo. To, co może się bardzo ładnie błyszczy, a w środku jest puste czy zepsute, nie daje żadnej perspektywy w tak trudnych czasach. Dlatego ze strony P S L-u zwracamy uwagę, że na te trudne czasy najlepsze są głosy na tych ludzi, których znamy. Popatrzcie na listach wyborczych, kogo tam będziecie znać, kto jest blisko, kto jest osobą gwarantującą solidną pracę po wyborach i wtedy dokonajcie wyboru.
Czy P S L jest nadal języczkiem uwagi, panie premierze, tak jak w poprzednich latach bywało?
P S L na pewno będzie ważnym uczestnikiem w przyszłym parlamencie. Liczymy na mocniejszą pozycję w rządzie, liczymy na mocniejszą pozycję w parlamencie, bo wtedy będziemy mieli możliwość skuteczniej wpływać na sprawy społeczne. Będziemy mogli prowadzić politykę, która jest bliżej ludzi. Dzisiaj, kiedy są takie trudne czasy, słyszycie Państwo często, że rynki są wrażliwe, rynki są rozemocjonowane, a często w tych komentarzach słychać w stosunku do ludzi takie sformułowania przedmiotowe, że jest kapitał ludzki, że są jakieś zasoby. To trzeba zmienić i dzisiaj bardzo ważne jest, żeby polityka była nakierowana na zachowanie miejsc pracy, na tworzenie miejsc pracy, bo to będzie decydowało o sukcesie, sukcesie i przyszłości naszego kraju. I tak trzeba na politykę też patrzeć, jako mądry sposób zarządzania wspólnymi sprawami.
Panie premierze, jeśli mogę spytać, panowie, zarówno pan, jak i pan minister mówiliście o tym, że my jesteśmy miejscowi. To chciałem spytać pana Kozakiewicza, co go łączy z Warszawą, od kiedy jest warszawiakiem?
Jak wiecie, w Warszawie głosuje się nie tylko na Kandydatów z samej Warszawy, ale także z zagranicy, więc teraz proszę bardzo.
Aha, czyli jest z zagranicy, czyli miejscowy.
Miejscowy dla zagranicy.
Tak, dokładnie, miejsc, nie, dokładnie miejscowym chciałbym powiedzieć, że od siedemdziesiątego drugiego roku do osiemdziesiątego piątego roku mieszkałem w Warszawie.
Miejscowy dla Polonii.
Ja to powiem tak, jak mówię w tej chwili swoim językiem, duszkiem. Bez przerwy. Trenowałem, zwyciężałem dla Warszawy, skakałem rekordy świata, Europy właśnie w Warszawie i walczyłem z innymi na zawodach z zawodnikami całego świata właśnie w Warszawie. Te trzynaście lat to jest więcej niż ja, połowa mojego życia sportowego, także poświęciłem Warszawie dużo czasu. Trenowałem zresztą z trenerem Legii Warszawskiej, na Legii Warszawa oczywiście również. A druga sprawa, jestem przedstawicielem całej Polonii. Polonii na całym świecie. Nie wiem, ile dokładnie jest, dwanaście, osiemnaście milionów. To jest też Warszawa. Oni głosują oczywiście na nas, na Polaków i chcą, żeby się czuć Polakami za granicami. Ja jestem ich przedstawicielem.
Przyłapaliśmy trochę pana redaktora.
To jeszcze jedno pytanie, czy osiem procent w sondażach, które w tej chwili P S L zdobywa i to promował minister bez obaw, ewentualna prognoza dziesięć procent, czy to jest zadowalający wynik?
Proszę Państwa, odłóżmy te wszystkie manipulacje sondażowe. Wybory są w niedzielę, prawdziwe wybory i to wybory, które wymagają od każdego z nas odpowiedzialności. Tak jak podejmujemy decyzje w życiu, tak samo w tej sytuacji trzeba spojrzeć na te listy, popatrzeć, poszukać osób znajomych i pewnych i dopiero wtedy dokonać wyboru. To nie jest banalna i taka drobna sprawa. To jest decyzja o tym, jak pójdą sprawy w Polsce przez najbliższe cztery lata. Jak słuchałem wczoraj niektórych relacji i takie sondaże na ulicy, pytanie tam do, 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 do ludzi, odpowiedź, że a my to tak zagłosujemy dla jaj. To tak potem nie należy się dziwić, jeżeli dojdzie do takich rozstrzygnięć, bo powierzenie nieodpowiedzialnym ludziom naszych wspólnych spraw jest bardzo niebezpieczne, szczególnie w takich trudnych czasach. To tak jakby wsadzić za kierownicę autobusu kogoś, kto nie potrafi w ogóle tym autobusem kierować. To jest dzisiaj ważna decyzja i bardzo ważna, ważne rozstrzygnięcie. I tu nie potrzeba naprawdę wielkiego, wielkiej, jakiegoś wielkiego rozpoznawania, patrzenia na, na różne sondaże czy informacje. Wystarczy popatrzeć na listę i poszukać osoby, która jest nam osobiście znana, co do której mamy zaufanie. To najczęściej będą kandydaci P S L, bo my jesteśmy miejscowi i na takich kandydatów warto głosować.
Panie premierze, jeśli się sondażowie znowu pomylą, to teraz już pan znowu przygotowuje dla nich czerwoną kartkę, czy ćwiczy gest Kozakiewicza?
Może zrobimy jakąś kombinację, a na pewno jeszcze raz odwołuję się do wszystkich, którzy będą uczestniczyli w wyborach. Szanowni Państwo, kierujcie się własnym wyczuciem, oceną sytuacji i przede wszystkim zaufaniem do ludzi, których znacie. Nie dajcie się zwodzić ani fałszywym prorokom, ani rzekomym cudotwórcom, którzy teraz przed wyborami wygłaszają piękne teksty, ale może to wyglądać tak jak fałszywa reklama, że w środku w, opak- w środku w opakowaniu będzie albo podróbka, albo coś zupełnie zgoła innego. Bardzo ważne jest, żebyśmy głosowali na tych, których znamy, na tych, na których nie, nie, nie zawiedziemy się nigdy.
Jeszcze będę dopytywać, panie premierze, P S, P, P O czy PiS, bo pan ucieka, ucieka od tego pytania dzisiaj.
Proszę Państwa, w tych wyborach Polacy zdecydują. Polacy zdecydują, jaki będzie kierunek przyszłego prowadzenia polityki w Polsce. I zachęcam do tego, żeby te wybory dokonać z pełnym przekonaniem, z takim poważnym zastanowieniem się, bo na trudne czasy potrzebne są odpowiedzialne dyskusje, decyzje. Potrzebne są wybory, które zagwarantują nam pewną i stabilną przyszłość.
Stabilną czy rozrywkę państwową?
No, jeżeli chcemy mieć rozrywkę, to lepiej pójść do kabaretu, do cyrku. Tam naprawdę można z pełną, z pełną, z pełnym uśmiechem i zadowoleniem tego typu historie oglądać. Natomiast w polityce zauważcie Państwo, że po tych, którzy dostarczali dużo rozrywki, zostało tylko dużo bałaganu i nic pożytecznego. Dajmy szansę tym ludziom, którzy są sprawdzeni, bo jak ktoś w samorządzie dobrze, dobrze działał, to jest gwarancja, że będzie dobrze działał w parlamencie. Zobaczcie Państwo, że raczej w wyborach samorządowych ludzie nie wybierają żadnych wariatów czy, czy nieudaczników, czy przypadkowych ludzi na wójta czy burmistrza, bo wiedzą, że to się źle skończy dla gminy, dla szkoły, przedszkola, dla lokalnego środowiska. A do Sejmu czasami się to zdarza, bo to jest tak na zasadzie, że no niech trochę tam, niech, niech się tam trochę z nim pomęczą. No, można tak i też dowcipy robić, tylko pytanie po co? Mamy teraz trudne czasy i... Ale Państwo widzą, że przyroda nie żartuje. Proszę bardzo. Dziękujemy i zapraszamy, żebyście zobaczyli Mazowiecki Las, żebyście zobaczyli tą panoramę tutaj za Wisłą, bo to są i klimaty, i krajobrazy wyjątkowe, w których każdy się może zakochać. Także zapraszam na, na taras, na tutaj skarpę Wiślaną. Dziękuję bardzo.
Tego nie było w scenariuszu. Dobre, dobre, takie naturalne to cudowne.
Mówię, zostałem informację, że godzina, ale nie wiedziałem, o której.
Zarówno się przepaliła.